I startujemy!
Kurwa i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo!
Okej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, to już 32 odcinek Alvina Wiewiórek, sezon numer 2. I słuchajcie, dzisiaj będziemy możliwe, że trafiali na no na to, co na pewno trafimy, ponieważ zrobiłem SBC o Totsa kilka dni wcześniej, którego w sumie za chwilę zobaczycie, ale do trafienia nadal są Totsy społeczności, gdzie to nagrywam, pewnie niedługo wyjdzie Premier League. Do odebrania mamy nagrody za niestety Golda dwójkę, ponieważ no przegrałem ostatni mecz o Golda jedynkę. Niezbyt byłem zadowolony z tego faktu, ale no trudno, tak już wyszło. I przy okazji jestem bardzo ciekawy, czy została mi druga ranga w Division Rivals, dlatego że grałem sobie rano, chciałem sobie dograć do drugiej rangi, miałem 400 punktów przewagi i nagle się okazało, że
Kurwa, no nie!
tak, serwery przestały działać, także jeżeli nie utrzymałem rangi, to wina i wyłącznie tylko i wyłącznie serwerów EA, bo chciałem naprawdę dograć do tej drugiej rangi, no coś czuję, że nie będziemy mieli tej drugiej rangi, no ale trudno. Jeżeli wam się spodoba, zostaw łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco i żeby nie przegapić kolejnych odcinków z tej wspaniałej serii. Z pików nadal są informy do trafienia, ale bardzo możliwe, że tocy właśnie będą w przyszłym tygodniu, bodajże właśnie za piki, także radzę wam dużo grać w fut Champions i zobaczmy, czy wbijanie Golda dwójki było warte, czy nie było warte. Kubek. Gość ma na nazwisko Kubek. No to jest z racji, że ma na nazwisko Kubek, to muszę go wziąć. No nie ma innej możliwości. Dobra, ostatnia karta. Fajnie, gdyby jakieś powyżej 85 chociaż, więc zasłużyłem za niewbicie Golda jedynki, więc trudno. Dobrze, utrzymaliśmy drugą rangę. Brawo jej, dziękuję wam bardzo. Także odbieramy dwie paczki Ultimate niewymienne. Pierwsza paczka za 25 tysięcy coinsów i zobaczmy. No, toców nadal mówię, toców jest sporo do trafienia. Są dwie drużyny toców. Są tocy od community i są tocy z niższych lig angielskich, więc jakiś tots naprawdę mógłby wpaść dzisiaj. Zaczynamy od pierwszej za 55 tysięcy coinsów. Mamy walkout! Mamy walkout, niech to będzie niebieskie, proszę, kurde, no dobra, jest to zwykła karta, ale jest walkout wymienny. I to jest Van Dijk! To jest Virgil van Dijk! On będzie tocem niedługo, ale trafiamy Van Dijk'a wymiennego. Nice, dobra. Plus 200 tysięcy coinsów co najmniej, nice. Dobra, wiem, że on będzie tocem, chyba będzie tocem, no na pewno będzie tocem. Czuję, że drop byłby mocno zmniejszony, jakby dostał tocem, więc ja się naprawdę nie martwię tym. No i kozak, słuchajcie, mamy walkout, co prawda to nie był toc, ale to był Van Dijk jest wart więcej niż nie jeden toc tak naprawdę, więc naprawdę jestem zadowolony. Kolejna paczka przed nami, to będzie dzisiaj szczęśliwy pack opening. Nie będzie walkoutu, szkoda. Jednak mamy ekrany i to może być, nie wiem, kto jest taki dobry z ekranów. To będzie Falcao, nie, to jest Cuadrado 8-4. No i dobra, słuchajcie, lecimy do tych największych paczek, bo dwie za 125k, no tu wypadałoby, żeby były walkouty, bo ostatnio mieliśmy tylko jeden, a teraz jeszcze mamy tocy do trafienia, także słuchajcie, pierwsza paczka przed nami i chcę ujrzeć walkout, chcę ujrzeć tę niebieską flarę.
Nie ma walkoutu. Ja pierdolę, nie wiem. Po prostu nie wiem. Sommer. Trafiamy, słuchajcie, Sommera w paczce 125. Ostatnia paczka na dzisiaj. Czy trafimy w ogóle to, co? To nie wiem, czy to jest w ogóle już możliwe. Ale zobaczmy. Chcę, żeby się ekran podświetlił. Mamy walkout. Mamy walkout. Czy będzie niebieski? Jest niebieski. Mamy walkout. Wreszcie trafiony walkout. I to będzie Brazylia. Ej, to jest Felipe bodajże. Tak jest. Felipe 89, także nice. Dobrze, palenia będzie w sam raz. Mamy wreszcie toce trafionego, to jest najważniejsze. Czyli ogólnie trafiliśmy teoretycznie dzisiaj dwa tocy. Znaczy w odcinku są dwa, tak? No bo ten jest trafiony teraz, no i ten, który zobaczycie za chwilę. Jeszcze co? 4 walkouty w jednej paczce. O kurde. 4 walkouty w jednej paczce. No przecież idealnie, na jakiekolwiek SBC to będzie po prostu perfekcyjne, naprawdę. Ta paczka jest zadośćuczynieniem za tą poprzednią, naprawdę. Albo nawet za to poprzednie, jeszcze ostatnie, z poprzedniego odcinka. Nice, dobra, jestem zadowolony. A, no i teraz jeszcze mogę wam pokazać w sumie paczkę z tocem z community, także proszę bardzo.
Nie warto było zrobić nic.
Okej, no więc słuchajcie, nagrywam to troszeczkę później z racji, że właśnie zobaczyłem, jak wygląda mecz, który nagrałem, no i wygląda on mniej więcej tak. Mecz ostatecznie przegrałem, więc no nie było nic szczególnego do pokazania, ale za to za coinsy, które dostaliśmy za Van Dijk'a, kupiłem sobie Lalę, oczywiście tego headlinersa, także wiem, że pewnie dostanie Totsa, ale no na to Tots będzie pewnie o wiele, wiele droższy, więc no jakoś nie żałuję specjalnie, że go kupiłem, bo zapłaciłem za niego 220k, więc za taką kartę to jest naprawdę wręcz promocja. Więc dobra, myślę, że jesteśmy raczej gotowi na to spotkanie. Tak jak mówiłem, no niestety jedno z racji, że no muszę się wyrobić z montażem, ale nie wiem, czy mówiłem wcześniej, ale jeżeli mówiłem, to powtórzę jeszcze raz, że będzie oczywiście pack opening na Premier League, dużo będzie paczek, także bądźcie cierpliwi, bo takie coś właśnie będzie. Za dosłownie 4 godziny startuje FUT Champions, także trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że wbiję jakąś fajną rangę, no mam nadzieję, że znajdę czas, no ale dobra, zobaczymy. Także pierwszy mecz przed nami i jest to cały skład, prawie cały skład Francji. Bardzo śmieszna nazwa klubu. No i dobra, no jest ten Sissoko, jest Bergkamp. Przeciwko Bergkampowi strasznie ciężko mi się grało, wam powiem, więc no może być nieciekawie. Dobra, słuchajcie, to będzie nasz taki mały test przed tym, zobaczymy, czy damy sobie radę FUT Champions, bo no wydaje mi się, że powinniśmy, no chciałbym wbić tego Golda 1, no wydaje mi się, że gorzej będzie z czasem niestety, no bo niestety czasu mnie ostatnio to jest najgorsza rzecz do zrobienia, ale dobra, zobaczmy sobie spinem, tam mógł się przewrócić Neymar, Neymar mógł się zdecydowanie przewrócić, ale dobra, chciał być fair play, no niech mu będzie, ale przez to możemy bramkę stracić, o nie, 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 Lala, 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 proszę, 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 proszę. Dobrze, Lala, wiadomo, nie głównie dzięki niemu, ale bardzo mocno przeszkadzał, także warto było wydać te 200 tysięcy coinsów najwyraźniej. Aj, za łatwo, za łatwo, Ben 1, na lewą nogę też może ma 5 słabszej, trzeba to pamiętać. Bergkamp nie może tej piłki mieć. Jezu, czemu nie umiem piłki wybić? Nie, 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 to się może zemścić. Sissoko, za łatwo, Bergkamp może uderzyć. Rabiot, klasa, dobrze. O, Ben Yedder, za dużo ma. De Gea, no mógłbyś łapać, ale dobra, no już niech ci będzie. Nie jest zbyt ciekawie, powiem wam szczerze, Teler z rożnego i to może być... No właśnie.
Laurent Blanc, Optimus, tak se wyskoczy, nikt go nie pokrył i mamy 1-0. No niestety tak to się kończy, jak się nie kryje pewnych zawodników w polu karnym. Bergkamp, o nie, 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 De Gea, dobrze, dobrze. Kurde, no w ogóle strzałów jeszcze nie oddałem chyba żadnego, no jest źle, powiem wam szczerze, jest bardzo źle. I znowu trzeba tutaj Blonka kryć zdecydowanie, nawet De Gea go pokryje. Także idź sobie, nie, Jezu, prawie tu wkręcił chłop, halo, spokojnie. O, leć, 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 Griezmann, dobrze, dobrze, dobrze. Griezmann praktycznie sam go zlecił sobie na lewą nogę. Broni Courtois. Znaczy, chciałem, żeby to na zielono weszło, nie, że to był time finishing, ale nic z tego niestety nie wyszło. No dobra, przegrywamy do pierwszej połowy, niestety, no słabo w naszym wykonaniu, muszę wam przyznać, że dwa strzały, jeden cel, no jest źle. Neymar, o, Ronaldo i... Co to był za strzał Ronaldo? Przecież to było z pół paska co najmniej.
Dość.
O, tam będzie czerwona kartka, tam będzie, słuchajcie, czerwona kartka. Sissoko z czerwoną kartką, mamy pół godziny i będziemy grali z przewagą jednego zawodnika. Dobra, to może być game changer, powiem wam szczerze. O, to jest akcja. Na zielono, albo nie. I no, spróbujmy. Może teraz jest. Nie wiem, co zrobił Courtois, co nie zmienia faktu, że strzelamy bramkę do 1. 15 minut do końca spotkania. Ostatnia akcja. Dosłownie ostatnia, nie będzie już innej. Leć Mbappe, ostatnia akcja, nie gwizdź jeszcze, proszę. Dośrodkowanie, teraz. Tak, tak jest! Jest! Ronaldo! Ronaldo! To było, nie wiem jakim prawem to dośrodkowanie było tak płaskie i tak krótkie, bo to było, ja chciałem na Neymara to wrzucać, nawet nie wiedziałem, że Ronaldo będzie w takich okolicach właśnie. Ale mamy bramkę na 2-2. Ronaldo nas uratował po raz kolejny, no przecież to jest niebywałe. Ja pierdzielę, dobra. Lepszy remis niż w dupę penis, jak to mawia klasyk. Masakra, tak wymęczone to było. Gdyby nie fakt, że ktoś dostał czerwoną kartkę, to byśmy na pewno tego nie ugrali. Jestem tego w 100% pewien. Słuchajcie, udało nam się zremisować to spotkanie. Lepiej, lepiej, lepiej wygląda na odcinku remis niż przegrana, powiem wam tyle. Mam nadzieję, że mimo, że odcinek był troszeczkę krótki, że się wam spodobało. Tak jak mówiłem wcześniej, będzie duży pack opening na Totsy z Premier League, bo będę starał się wbić Gold 1, także mam nadzieję, że będą nawet fajne paczki. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj mój kanał, żebyś na bieżąco z wszystkimi filmami z tej wspaniałej serii. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.
Zawsze celowałem wyżej, wszędzie chciałem siebie widzieć. Nikt nie wierzył, że to wyjdzie, nikt nie wierzył w moją ksywę. Mam żal, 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 żal do tych ludzi. Mam żal, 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 żal do tych ludzi.